O wiązce siana. Jest taka stara przypowieść, jak to gdzieś na świętym miejscu budowali kościół. Każdy jak tylko mógł pomagał przy jego budowie. Ci, co byli bogatsi, dawali drzewo i cegłę, a ci biedniejsi zaprzęgami swoimi zwozili to, co było potrzebne, albo sami pomagali, nie chcąc wynagrodzenia, a pracując tylko dla chwały Bożej. Pewnego dnia budowie przypatrywała się biedna wdowa i ciężko wzdychała, że w niczym nie może pomóc w tym świętym dziele. Ze spuszczoną głową szła powoli zmartwiona, aż zobaczyła leżącą garstkę siana, a w pobliżu parę zaprzężonych wołów do wozu, z którego zdejmowano kamienie i drzewo na budowę. Nagle tchnęło ją coś w sercu. Podniosła siano i zaniosła je wołom, aby choć odrobinę przysłużyć się i posilić zwierzęta, które ciężko pracowały przy wznoszeniu świątyni. Ludzie może śmialiby się z takiego gestu, ale Pan Bóg nie patrzy na ręce człowieka, czy on daje dużo, czy mało, ale zagląda w jego szczere serce. Ta wdowa z takim właśnie sercem i ku chwale Bożej przysłużyła się budowie kościoła tą garstką siana. Słyszała ona o tym na kazaniach, jak Pan Jezus, siedząc naprzeciwko skarbnicy świątyni, patrzył, jak ludzie wrzucają do niej pieniądze. Wielu bogaczy wkładało dużo, ale ujrzał też jedną ubogą wdowę, wrzucającą dwie drobne monety, które miały niewielką wartość. Wezwał wtedy swoich uczniów i rzekł do nich: Zaprawdę powiadam wam, ta uboga wdowa wrzuciła najwięcej ze wszystkich, którzy kładli do skarbony. Wszyscy bowiem wrzucali z tego, co im zbywało. Ona zaś ze swego niedostatku wrzuciła wszystko, co miała, całe swe utrzymanie. Zapewne słyszeliście już tę świętą Ewangelię na kazaniu i wzruszyła ona wasze serca. A może nawet wśród was nie wszyscy są bogaci. A może i wy jesteście podobni do ubogiej wdowy, a zawsze swój o swoim najrzadziej słucha. Wy też pełnicie takie uczynki, dajecie składki na budujące się kościoły. Niektórzy z was należą może do papieskich dzieł misyjnych i odkładają po groszu na misjonarzy, którzy nauczają Ewangelii na całym świecie i pomagają bliźnim za wasze pieniążki. A jeśli wasze składki wędrują na koniec świata, to czy zapomnielibyście o bliźnich, którzy żyją w naszej ojczyźnie i którzy tą samą mową razem z wami modlą się do Boga? Pamiętajcie i o nich, bo nieraz zbieracie składki w parafiach na jakiś spalony kościół, albo dla tych, którym cały dobytek spłonął, albo którym rzeka zalała domy. A popatrzcie także, jak nas teraz zalewają nieprzyjaciele.